Dzień dobry, Robert Tomaszewski, Altkom Akademia. Widzimy się podczas kolejnego spotkania w cyklu 15 minut z trenerem, z ekspertem o tym, jak technologia jest niezbędna i pomocna w tym, żeby biznes był jeszcze efektywniejszy. A dziś moim gościem jest Paweł Dremel. Cześć Paweł.
Witaj.
Paweł jest wieloletnim trenerem, ekspertem, specjalizuje się w systemach klienckich, serwerowych Microsoft. Sam o sobie mówi, że zajmuje się tym wszystkim już od początku tego tysiąclecia. <laughs> Paweł, mamy 2023 rok, czyli to już jest niemal ćwierćwiecze. W technologii to wręcz prehistoria, jak zaczynałeś oczywiście. Jaką widzisz w tym wartość, że od tylu lat zgłębiasz rozwiązania Microsoft?
No, daje to jakiś background na szkoleniach, ciekawe historie, którymi się dzielę z kursantami. No i tyle, no.
Czyli też widzisz, jak na przestrzeni tych lat technologia się zmieniała, bo cały czas tej technologii sam musisz się uczyć, tak? Nowych wersji, nowych rozwiązań.
No, dokładnie, teraz może jeszcze więcej niż kiedyś.
<laughs> Czyli podobnie jak w zawodzie lekarza, którzy oni też cały czas muszą się uczyć.
No niestety tak.
Okej, mówisz niestety, a ja wiem, że ciebie akurat to fascynuje, bo wiem, jak opowiadasz i wiem, co opowiadają uczestnicy twoich szkoleń na twój temat, bo zapoznaję się z ankietami, więc raczej jesteś kimś, kogo to pochłania.
No tak, zależy od tematu.
Okej. Pawłowi przyświeca jeszcze takie ciekawe motto, żeby nie było, ja też je podzielam. Otóż Paweł mówi, że dobry administrator to leniwy administrator. A dlaczego? Bo taki wszystko zautomatyzuje. A jeśli zautomatyzuje, to dochodzimy do języków skryptowych, tak? No bo one służą do automatyzacji.
Dokładnie.
Microsoft, języki skryptowe, czyli
PowerShell.
jakbyś mógł w takim razie powiedzieć, co to jest PowerShell? Do czego służy PowerShell?
PowerShell to właśnie język skryptowy, którego możesz używać do automatyzacji różnych zadań. Dodawanie, modyfikowanie, kasowanie, czy też czytanie jakichś informacji z systemu operacyjnego.
Paweł, a jakbyś w takim razie mógł powiedzieć, czym PowerShell różni się od innych języków skryptowych?
PowerShell różni się od innych języków skryptowych tym, że pracujesz z obiektami. Inne języki skryptowe pracują z tekstem, PowerShell z obiektami, co daje zupełnie nowe podejście do automatyzacji.
Dwie kwestie mi się pojawiają. Co to znaczy z obiektami, czyli czym jest ten obiekt i co to znaczy zupełnie inne podejście.
Obiekt w PowerShellu reprezentuje nam jakieś dane. Tą daną może być użytkownik, grupa, serwis, plik.
Obiekt posiada swoje property, czyli właściwości, które opisują ten obiekt, oraz metody. I za pomocą poleceń PowerShella możemy modyfikować te wartości na właściwościach tego obiektu i wykorzystywać metody na tym obiekcie.
A robimy to poprzez polecenia?
Poprzez polecenia PowerShell.
I jak w takim razie te polecenia działają w PowerShell?
Składnia PowerShella jest bardzo prosta. Składa się z czasownika i rzeczownika, gdzie czasownik będzie tą akcją, która będzie wykonywana w stosunku do rzeczownika. Czyli jakbyśmy wydawali polecenie jakiemuś robotowi, no to weź kubek. Natomiast tych kubków może być wiele, w związku z czym weźmie i przyniesie wszystkie. Polecenia mają jeszcze parametry, którymi możemy doprecyzować, co ma być zrobione. Czyli weź kubek kolor czerwony, gdzie kolor będzie parametrem, a czerwony będzie wartością, którą posiada ten obiekt na swoim property.
No okej, jak słucham Ciebie, to faktycznie to pokazuje, że ta składnia jest bardzo prosta i zrozumiała. Zakładam, dla kogoś, kto jest laikiem. Natomiast <laughs> przygotowując się do rozmowy z Tobą, to zapytałem też sztuczną inteligencję o PowerShell, o zalety, o wady, o problemy, generalnie potencjał. I akurat sztuczna inteligencja powiedziała, że składnia, gramatyka jest bardzo trudna i może to utrudniać wejście w ten język, nauczenie się jego, wydawanie poleceń. To zupełnie co innego niż to, co Ty przed chwilą powiedziałeś. Ty powiedziałeś, że to jest proste.
W zupełności się z tym nie zgadzam, co ci powiedziało sztuczna inteligencja.
No, czyli kolejny błąd sztucznej inteligencji. W takim razie jakbyś mógł powiedzieć, jak PowerShell się można uczyć i jak Altkom Akademia może w tym pomagać.
W Altkom Akademii mamy szeroki zakres szkoleń, zarówno autoryzowanych, jak i autorskich. Poczynając od PowerShell Fundamentals przez kolejne poziomy Basic, Advanced i Expert.
Czyli zarówno może u nas zacząć ktoś, kto jest na początku swojej drogi rozwojowej, jeśli chodzi akurat o ten język, jak i ktoś, kto już jest ekspertem, bądź nie wiem, od kilku lat pracuje na PowerShell, tak?
Dokładnie.
A ktoś, kto zaczyna jako zupełnie niedoświadczony, to będzie miał wtedy całą ścieżkę rozwojową na przykład, tak? Przez którą będzie mógł przejść.
No, zawsze może przejść całą ścieżkę.
Czego w takim razie na tych szkoleniach te osoby się dowiedzą i do kogo one są zaadresowane, tak? Jaka jest grupa docelowa szkoleń z PowerShell?
Szkolenie PowerShell Fundamentals autorskie zaprojektowałem tak, żeby było skierowane do osób, które nigdy nie miały do czynienia z żadnym językiem skryptowym lub miały, ale bardzo mały. A jak i na tym szkoleniu dowiedzą się właśnie, jak pracować z PowerShell, jak go używać, tak, jak są skonstruowane polecenia. Kolejny poziom Basic, czyli szkolenie AZ040. Tam dowiesz się, jak działa pipeline, czyli polecenie PowerShell zwraca obiekt. Ten obiekt może być przekazany na kolejne polecenie i kolejne, tak że w końcu zadanie będzie wykonane. Dodatkowo dowiesz się na tym szkoleniu, wielu konstrukcji programistycznych, które są niezbędne do tego, żeby napisać jakiś skrypt automatyzujący. Szkolenie PowerShell Advanced Scripting z kolei nauczysz się, jak pisać skrypty zaawansowane, czyli takie z walidacją danych, potrafiące przyjąć obiekt na wejściu, przetworzyć go i wypuścić obiekt pożądany na wyjściu. Kolejne szkolenie na poziomie eksperta to MS55039. Tam dowiesz się, jak zrealizować pomysł na skrypt, czyli od samego pomysłu do realizacji.
A co jeśli ktoś będzie wolał się tego wszystkiego dowiedzieć, nie uczestnicząc w naszym normalnym szkoleniu tradycyjnym czy w modelu distance learning, tylko sam chciałby sobie usiąść w zaciszu domowym i przyswajać wiedzę.
Jeżeli chcesz się nauczyć PowerShella w zaciszu domowym, to przygotowaliśmy dla Ciebie szkolenie e-learningowe, taką pigułeczkę z poziomu PowerShell Fundamentals i dokładnie to szkolenie nazywa się PowerShell w pigułce, gdzie to szkolenie może być traktowane jako szkolenie wprowadzające do PowerShella, ale też jako materiał powtórzeniowy po szkoleniu z trenerem.
Wracając do naszych normalnych szkoleń, czyli nie e-learning, tylko jednak ktoś jest na sali z tobą. To z jakimi pytaniami najczęściej się spotykasz? Jakie zagadnienia drążą uczestnicy twoich szkoleń? Co więcej chcą się dowiedzieć od ciebie?
Kursanci często przychodzą z własnymi potrzebami na szkolenie, no, chcąc rozwiązać jakieś problemy, które mają w pracy, tak, chcąc automatyzować jakieś zadania. W związku z czym na początku szkolenia dowiaduję się, jakie mają potrzeby, tak, czy zapoznali się z programem, żeby wiedzieć, że na pewno są na tym szkoleniu, na którym powinni być. I potem w trakcie szkolenia, tak, jeżeli zanotowałem sobie, że kogoś dany temat interesuje, no to właśnie podkreślam, tak? Słuchaj, tu teraz będę mówił o tym, co Cię interesuje, tak? I przedstawiam ten temat. Jeżeli temat nie zostanie zrozumiany tak, jakbym chciał, żeby był zrozumiany, bo dopytuję się w międzyczasie, tak? Czy wszyscy wszystko rozumieją. Jeżeli okaże się, że ktoś czegoś nie rozumie, no to staram się przedstawić temat używając innych słów lub korzystając z różnych narzędzi trenerskich, przedstawić ten temat tak, żeby był zrozumiany.
Czy poza PowerShell prowadzisz jeszcze inne szkolenia?
Tak, jak najbardziej. Prowadzę szkolenia z PowerShella, Power Automate, SharePointa i Azure'a.
Widzę już kolejną tematykę, o której będziemy mogli porozmawiać, Power Automate, bo to jest kolejny obszar bardzo istotny z perspektywy biznesu.
Tak, jak najbardziej.
Jasne. A dziś, Paweł, bardzo Ci dziękuję. Myślę, że dla tych z Was, którzy jeszcze nie zaczęli przygody akurat z tym językiem programowania, ale również dla tych, którzy są już na pewnym poziomie zaawansowania i chcieliby zgłębiać swoją wiedzę, to myślę, że to wszystko, o czym dziś Paweł mówił, to właśnie zachęci Was do tego, żeby się rozwijać.
A na teraz bardzo dziękuję i już zapraszam na kolejne spotkania. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.